Dzień dobry świecie. Vlogmas drugi. Sobota, godzina 8:30. Na osiedlu nie ma żywej duszy. Nie spotkałem jeszcze nikogo, już idę jakiś czas. Ten dzień niestety zacząłem tak, że zostałem brutalnie wykopany z domu. Zostałem wykopany z domu, żeby wyruszyć do Żabki w celu zakupienia twarogu, bo Klaudia chce zrobić naleśniki proteinowe na wynos. I dzisiaj jest jeden z moich ulubionych 2 lub 3 dni w miesiącu, kiedy mamy nagrywki na TikToka i przyjeżdżają ambasadorzy z różnych miast, no i nagrywamy sobie tutaj różne treści. Z jednej strony jest to jakaś tam moja praca, dlatego tam jestem odpowiedzialny za to, żeby to przebiegło po myśli, żeby wymyślić treści, jakie mam publikować. Ale całe szczęście mam wokół siebie kreatywne osoby, które zawsze coś podpowiedzą, robią burzę mózgów, ktoś ma jakiś pomysł, ktoś wie, jak go udoskonalić. Dlatego zawsze wychodzi coś ciekawego. Minusem jest to, że produkuję zawsze więcej treści, więcej filmów i wybieram te najlepsze. A na zrobienie tych takich, nazwijmy to, średnich, no i tak przeznaczamy czas, i tak przeznaczam czas na montaż, ale bardzo często w ogóle takich rzeczy nie publikuję. No cóż, takie życie. Dzień zaczął mi się bardzo dobrze. Został wycofany ze sprzedaży ten niebieski black, którego ostatnio piłem przez 2 tygodnie i który był jedną z najszczęśliwszych rzeczy, jakie robiłem w życiu. Jak już wspominałem, bardzo nie lubię, kiedy w moim trybie życia coś się zmienia. Muszę coś zmienić, nawet takie drobne rzeczy jak produkty spożywcze. To chyba jakaś nerwica jest jednak. A coś z tym trzeba zrobić. Ale no nic. Wróciłem do swojego poprzedniego, czyli do Monstera o smaku grapefruita. Taki pomarańczowy, ultra zero oczywiście. O, nie mogę się doczekać tego momentu na masie, że tyle kalorii się pije, że piję wszystkie rzeczy z cukrem, kole z cukrem, energetyki z cukrem, ale do tego to jeszcze, myślę, że z 4 miesiące.
Dzień drugi kalendarza. Zobaczymy, co tutaj mamy. Wydaje mi się, że to będzie Chocobons. Kolejny, tylko tym razem w opakowaniu Chocobonsa. Wyciągnąć to z tego. To nie jest Chocobons. Kinder. Uwielbiam.
Pół moje. Wczoraj miałeś całego. <laughs> Myślałem, że żyjesz.
Cześć, jest godzina 18 prawie. Byliśmy cały dzień na nagrywkach, nagrywaliśmy filmy. Jest to dość wymagające zadanie pod względem intelektualnym, pod tym względem, że trzeba kreatywnie myśleć, dobierać sceny do aktorów, jakich mamy do dyspozycji, ale pomocne jest to, że dzisiaj było sporo kreatywnych osób i było naprawdę fajnie. Wszystkim było zabawnie, dobrze się bawiliśmy. Mi się ten podoba, co to jest? Połowa skrzata, a reszta skrzata została odcięta.
Elfa, no.
Super sprawa dla dzieci najmłodszych.
Kojarzysz?
Bierzemy dinozaura?
No właśnie fajnie.
Mi się podoba.
Tu będą ciągły, jedna tu, a druga tu i będą się bawić. Chodzę właśnie z Lidla i jestem turbo zdziwiona, bo nie ma ani jednego kalendarza adwentowego. Chciałam kupić Michałowi i nic nie ma. Nic, nawet jednego. Dziwne.
Dzień dobry. 3 grudnia zaczynamy najlepiej, jak się tylko da. Zostaję obudzony przez bardzo piękną kobietę. <laughs>
Dziewczyny odśnieżają z tatą samochód. Stella, pokaż się. Piękna jesteś. <gasps> O Jezu. Ale fajny tata. <laughs>
Podoba ci się.
Podoba mi się. Tradycyjnie jak codziennie, teraz będziemy otwierać kalendarz. Wydaje mi się, że to też będzie baby jajko, jak za pierwszego dnia. Tak, baby jajko. Wczoraj chciałam kupić Michałowi kalendarz adwentowy w Lidlu, ale nie było. Nawet jednego nie było, więc mogę się z nim podzielić na pół. Tym jajkiem. Baby jajkiem. Też pół? Nie jestem najlepsza w pakowaniu prezentów, dlatego po prostu kupiłam zwykłe pudełko, zwykłe, świąteczne. Po prostu to ładnie zapakuję i ładnie wygląda, ładnie, świątecznie, świątecznie, wszystko się zgadza.
To teraz parę słów ode mnie. Jedziemy do rodziny Klaudii i bardzo lubię spędzać z nimi czas, jest to bardzo przyjemne, zawsze tam się dobrze bawię, mogę porozmawiać tam ze wszystkimi. Też widzę, że Klaudia się wtedy dobrze czuje w swoim środowisku, więc jestem bardzo szczęśliwy. Ale od niedawna mam jedną taką krępującą rzecz, a mianowicie na wszystkie obiady jeżdżę z wagą i ważę sobie jedzenie, które tam jemy. I dlaczego to robię? Po pierwsze, to jest to, że nie jestem w stanie policzyć dokładnie tego, co zjem. Nie policzę dokładnie kaloryki, ale jestem w stanie ją oszacować wtedy. Na pewno o wiele dokładniej, niż jakbym w ogóle tego nie ważył, bo jakbym tego nie ważył, no to Nie, powiem, bym się przestrzelił jakieś 1000 kalorii, a w momencie, kiedy ważę, no to to jest kwestia, myślę, 20% w górę lub w dół, jak wyjdzie mi to szacowanie. Więc jeżeli mogę coś zrobić na 80% zamiast na 0%, no to robię to na 80%. I tu nie chodzi o to, że ja jakichś rzeczy nie zjem, bo ja w zasadzie mogę zjeść wszystko, tylko muszę to sobie dobrze policzyć, oszacować. I co jest w tym krępującego? Krępujące w tym jest to, że jak byłem nastoletnim chłopcem, tam nie wiem, miałem z 17 lat, 18, no dla mnie to byłem małym chłopcem wtedy, w sumie to byłem już pełnoletni prawie, ale okej. Kiedy wchodziłem w ten temat liczenia kalorii, właśnie ważenia jedzenia, no to podczas obiadu jakiegoś rodzinnego właśnie ważyłem rzeczy i tata, no czy zrobił mi awanturę, może nie, ale powiedział do mnie: słuchaj, ale po co ty to robisz? Jakbyś był jakimś mistrzem świata, zachowuj się normalnie. No i to mnie wtedy bardzo dotknęło, że no, tata, który był dla mnie autorytetem, jest do dzisiaj, oczywiście jest dalej, no to powiedział mi coś na zasadzie: po co to robisz? Nigdy nie będziesz mistrzem świata, nie nadajesz się do tego. I bardzo mnie to dotknęło i za każdym razem, kiedy idę gdzieś, gdzie ważę sobie jedzenie i muszę się z tego tłumaczyć, no to jest to dla mnie bardzo krępujące, bolesne właśnie z powodu tej sytuacji. No bo wiecie, co ma powiedzieć 17-letni chłopak ważący, nie wiem, 60 kg. Ale tata, ale ja zostanę kiedyś mistrzem świata. Nikt by w to nie uwierzył. Zakładam, że jak dzisiaj bym powiedział, że zostanę mistrzem świata, to też to nikt nie uwierzy, bo jeszcze długa droga przede mną. Ale to całkowicie nie zmienia jakiegoś mojego toru jazdy. I co? No i właśnie reaguję zawsze na to w jakiś sposób agresją. Się bardzo denerwuję i wiem, że to jest coś, co jest do przepracowania, ale z drugiej strony, czego w tym nie lubię? Nie lubię tego, że wyobraźcie sobie, że ktoś biega. To mówicie mu: ej, ale po co ty biegasz? Czy nie możesz usiąść na kanapie, zamówić pizzy i się poobżerać, jak normalny człowiek? Nie lubię się tłumaczyć z tego, że robię coś, co jest dla mnie dobre. Nie lubię się tłumaczyć z czegoś, że robię coś, co jest słuszne. No tak, ważę jedzenie, ponieważ jestem kulturystą, jestem influencerem, z tego żyję, więc wykonuję swoją pracę. A zważenie jedzenia przy stole zajmuje mi jakieś, nie wiem, minutę, półtorej minuty, 2 minuty, to w skali dnia to jest, nie wiem, 15 minut ważenia jedzenia. To jest chyba mała cena za to, żeby realizować siebie, spełniać jakieś swoje marzenia. No i w każdym razie to jest coś, co... Ale zaznaczam to, że ja to doskonale rozumiem. Ja rozumiem, że 99% normalnych ludzi nie waży jedzenia. Po prostu jak coś chcą, to jedzą i to jest całkowicie normalne. Rozumiem, że moje zachowanie może jest słuszne, ale nie jest normalne i muszę się liczyć z tym, że może inne osoby zadziwiać, ale no, jak to się mówi, jest takie powiedzenie, że trzeba dźwigać jakieś swoje brzemię czy coś.
Ej, nie wyglądam tak źle w tej czapce. Myślałam, że wyglądam jak złodziej z Kevina.
Tylko damska wersja.
Nie, okej. Tak. Pierwsze co panowie, dbajcie o siebie. To, że wasi rodzice o siebie nie dbali i znajomi, nie znaczy, że wy też macie. A propos tej wagi, chciałem jeszcze dodać coś takiego. W takiej sytuacji, w której idziemy do... Ostatnio byliśmy u Michuska na urodzinach, które są tylko raz. Nie ważę jedzenia, ponieważ to jest tylko raz. Natomiast w momencie, kiedy jeździmy do rodziny Klaudii, to ja chcę ważyć to jedzenie i to jest dowód tego, że ja chcę tam spędzać jak najwięcej czasu. Bo tak to bym mówił, dobra Klaudia, nie ważę i tak jeździmy raz na 6 tygodni, a nie, ja tam lubię jeździć.
3.
Właśnie dlatego ja mówię, chodźmy, przyjeżdżajmy wcześniej, pojawiajmy się przynajmniej raz na te 3 tygodnie i wtedy zabieram tą wagę, ponieważ dla mnie to jest taka stała rzecz w moim życiu, więc jeżeli kiedyś spotkacie mnie na ulicy i będę przy was ważyć jedzenie, to znaczy, że po prostu czuję się komfortowo. To tak jakby pies pokazywał brzuszek, pogłaś mnie po brzuszku.
No brzuszek.
<laughs>
Spójrzcie, jaki duży kot. My się z nim generalnie tak średnio lubimy. Ale no takiego dużego kota to jeszcze na pewno nie widzieliście. Nie?
Ale co, chciałem podsumować ten nasz wyjazd tak, że spędzanie czasu z rodziną jest bardzo ważne. Z bliskimi, z przyjaciółmi, ze znajomymi, tylko takimi bliskimi, życzliwymi osobami. Jest to dużo ważniejsze niż jakieś takie ulotne problemy, które za parę nawet tygodni czy nawet dni nie mają żadnego znaczenia. Tak więc jeżeli macie jakichś, nie wiem, bliskich w rodzinie, którzy nawet są nieciekawi dla was, to warto jest z nimi spędzić czas, poświęcić tą godzinę raz na 2 tygodnie, raz na 3, może raz w tygodniu, ponieważ oni na to naprawdę mogą liczyć i możecie sprawić im tym olbrzymią radość oraz przyjemność. A my co? Ubieramy się i lecimy na siłownię. Ojejku, nic ci nie jest.